Czyli widzowie, idę do sklepu kupić sobie jakiś popcorn, coś. Yy, i idziemy potem nagrywać kolejny film. Czy może, nie wiem, czy mogę nagrywać w sklepie, więc wyłączam nagrywanie. Nie wiem, gdzie położyłam mikrofon i co, jak. Dobra, czekajcie, ja już jestem przy sklepie i jest tylko chwilę będę. Dobra, widzowie, kupiłam solony. Więc idziemy do mojego domu. Nie no, wiecie co? Moja mama wyszła, nie? A ja zapomniałam wziąć klucze. <laughs> Ja nie mogę. No ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Może do niej zadzwonię. Nie no, mam telefon, kartą płaciłam, więc... Więc dobra, idziemy. W domu jeszcze... A tu jest moja mama, dobra. Co się robi w samochodzie? Dobra, czekajcie. Widzowie, udało się ogarnąć klucze. Ale szczerze, Daily nie przerwaliśmy, bo dzisiaj są nowe filmy. Więc no. Za wczoraj jest ten film. Ten popcorn sobie kiedy indziej zrobimy, na, ale też na filmie na tysiąc procent. Ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra, jestem. Dobra. Um, ja, miałam, ja już nie wiedziałam, co nagrywać. Klas Dojo czy co. W końcu takie coś nagram. Dobra, jestem już. Um, ja myślałam, że albo Klas Dojo, albo właśnie to. Ale wybrałem jednak sklep. Nie wiem, czy jutro, czy dzisiaj będzie film, jak ubieramy choinkę. Dobra. Oj, się zmęczyłam. Dobra. Włączamy lampki. Okej. <laughs> Okay. Ja myślałem, że właśnie jeszcze albo sklep, terminal już przyszykowałem. I właśnie nie wiedziałem. Mm. To jest ta perkusja. A to w sumie widzieliście, bo yy, nagrywałem nawet, co dostałem, nie? Już nie wiedziałem, czy D J-a nagrywać, już to miałem głośniki też rozkładać. Więc no. Mm.
Dobra widzowie, yy, jeszcze minutka i kończymy tego vloga, bo jeszcze muszę nagrać kolejny film, jeszcze zmontować, to wiecie. E, dobra. Wczoraj, sorry, że nie, nie mogłem nagrać, ale byłem przeziębiony. Dzisiaj już mam tylko katar. Znaczy wczoraj też miałem katar, ale yy, gorzej się trochę czułam, więc yy, dlatego nie mogłem nagrać filmu, <laughs> bo byłem os- taki osłabiony trochę, miałem stan podgorączkowy. Więc dobra widzowie, dzisiaj jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Zobaczę, ile zostało, ile ma, wbiliśmy subów, bo od tamtej pory nie pamiętam, ile wbiliśmy. Muszę dzisiaj wejść w studio i zobaczyć, nie? Dobra widzowie, to ja już kończę, więc cześć!